Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale Twoje DIY i w kolejnym odcinku, już drugim, z metamorfozy w przedpokoju w domku jednorodzinnym. Całe 10 metrów kwadratowych, które przeszło niesamowitą metamorfozę. Przede wszystkim pozbyłam się starych płytek, położyłam nową podłogę, wymalowałam wszystko w jasnych kolorach, w jasnych barwach, wykonałam takie oto pasy, co możecie zobaczyć w poprzednim odcinku tej metamorfozy. Link zobaczycie też w opisie, jeżeli trafiliście na drugi odcinek od razu. A teraz dzisiaj zabieram się za dopieszczenie tego pomieszczenia. Będą meble, lustro, ławka, wieszak i dekoracje, żeby to pomieszczenie stało się naprawdę przepięknym wejściem do tego domu.
Metamorfoza skończona, a to pomieszczenie zmieniło się nie do poznania. Szczególnie pamiętając to, co było wcześniej, a dzisiaj no to mamy kolejny pokój. Dobrze urządzony, dobrze zaplanowany, bardzo funkcjonalny. Jest oczywiście wieszak, jest pojemna szafa na ubrania, jest pojemna komoda, w której można spokojnie przechowywać drobiazgi, jak i zarówno buty. Jest przepiękna ławka do tego, żeby sobie usiąść, buty założyć, zmienić. Jest też olbrzymie, cudowne lustro, które pełni tutaj dwie funkcje. Oczywiście można się w nim przejrzeć i ono też optycznie powiększa to pomieszczenie. Więc jeszcze w zasadzie trzecia funkcja odbija światło, które jest od okna, więc daje go tutaj też więcej. Więc tak naprawdę lustro tutaj spełnia naprawdę swoich kilka zadań i to, jak ono wygląda i ta rama, no po prostu idealnie się tutaj wpasowało. Meble i dodatki kupiłam w pobliskim JYSK, więc bardzo łatwo było mi to tutaj przetransportować i zaaranżować tą przestrzeń. Mam nadzieję, że ta metamorfoza Wam się podobała, że będzie to dla Was inspiracja, aby własne przedpokoje też doprowadzić do porządku, jeżeli tam coś nie gra, bo to wejście do domu jest naprawdę bardzo ważne. To jest to pierwsze wrażenie naszego domu i schludne, czyste, ale też eleganckie, ładne, często klasyczne, ratuje nam tutaj jakby sytuację i wita w bardzo fajny sposób naszych gości. Ja się z Wami żegnam, czekam na Wasze kciuki w górę, subskrypcje i komentarze i lecę odpocząć, bo to było 5 intensywnych dni i powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zmęczona, ale też bardzo, bardzo dumna z tego, co zrobiłam. Zrobiłam to absolutnie sama od początku do końca, więc kobitki, nie bójcie się, dacie radę. Też macie ten power, też macie tą siłę. Z moimi instrukcjami, czy tutaj na YouTube, czy na blogu, spokojnie dacie radę opanować takie rzeczy jak wyszpachlowanie sobie ścian, czy położenie paneli. O malowaniu nie wspomnę, bo to raczej trudna sztuka nie jest. Także ja lecę odpoczywać. Wam życzę powodzenia w Waszych remontach i zaglądajcie do mnie częściej, bo będzie się dużo działo.